Siemano, witajcie, tutaj Wojan i dziś ruszamy w przygodę do rozwalenia złej hydry. Spójrzcie, tutaj mamy hydrę i ona będzie rozwalona. Już wiem, co trzeba było zrobić, bo już to zrobiłem, żeby wejść na terytorium hydry. Jeśli nie wiecie, to po prostu mieliśmy z tym problem, bo kiedy wchodziliśmy na ten biom, on nas podpalał. Ten właśnie biom hydry, biom, na którym jest hydra. I był to nie lada problem, natomiast udało nam się go rozwiązać w prosty sposób. Wystarczyło zjeść potrawkę z tego minotaura, którego rozwaliliśmy. I teraz spójrzcie, wchodzimy na ten biom i uwaga, nie dostajemy obrażeń. To jest piękne, widzę, to jest piękne. Więc widzowie, nie musimy wcale pić miksturki na ognioodporność, to jest niepotrzebne. Możemy spokojnie sobie tutaj wchodzić. Nasza zbrojka jest już troszeczkę rozwalona, przydałoby się ją naprawić. Mam mały level, ponieważ straciłem calutki level, dosłownie, no cały, został mi tylko drugi, ponieważ połączyłem dwa miecze w jeden. I teraz patrzcie, jaki mamy miecz. Ostrość 4, szerokie ostrze, niezniszczalność, zaklęty ogień 1, grabież 3. No grubo fest, naprawdę mocny miecz. Szerokie ostrze bardzo nam się przyda, bo czasami jest bardzo dużo potworków w jednym miejscu. A, czekaj, musimy pójść tam. Dobra, idziemy do naszej hydry, rozwalamy ją. I dzisiaj też w odcinku myślę, że mamy jeszcze jeden plan, bo wydaje mi się, że hydrę rozwalimy szybciutko. Ale zobaczymy, może być ciężej. Tak samo nasz łuk jest mega mocny, spójrzcie, moc 5, nieskończoność, płomień. No po prostu mamy rzeczy, których nawet w świecie wojanowickim, nie hakerskim, byśmy nie pożałowali takich rzeczy. Dobra, mamy tego zioma. Oj, odbijają się od niego rzeczy. Czemu ja cię tak słabo widzę? Czy ty jesteś jakiś Au, au, au! A więc tak chcesz się bawić. Dobra, wiecie co? Ta miksturka na ognioodporność i tak nam się przyda, z tego co widzę. Ale czemu on jest taki, jakby nie wiem, ciemny jest taki. Nie widać go w ogóle. Może tam się zbagowało jakoś światło. Dobra, wiecie co? Piję tą miksturkę na ognioodporność, jednak przyda się. No, w sumie dobrze, że ją miałem, co nie? I spróbujmy oświetlić tutaj teren naokoło, żebyśmy mogli zobaczyć tą hydrę. Czekaj. Czy coś jest z tą hydrą? Ona jest zbagowana, spójrzcie. Ona jest zbagowana. Oświetlam ją. A strzela mnie. Co, ona mnie gryzie? Co jest z tobą? Przestań szczekać. Dobra, rozwalam cię. Ej, dobra, ona jednak troszeczkę HP bije. No co? Nie strzelasz jakimś tym. O! Bije ją lekko. Ale jest ciężko, powiem wam szczerze. Czekaj, a w to walnę? Ej, w to się da. Dobra, chodź to. Super! Ej, patrz jak mało HP jej zadaje. Nie wiem, czy ja to dobrze robię. Oj, oj, oj. Wrogie, ty, wrogi stworzonku, ty, hydra. Nie trafiasz nawet we mnie. Wydaje mi się, że ta hydra jest zbagowana. O! O! Ale mnie uderzyła mocno. Ej, dobrze, że tu jest woda, nie? Idealnie. Ale mnie uderzyła mocno. Dobra, czekaj.
Wydaje mi się, że jak uderzam w tą paszczę, która akurat mnie zionie ogniem. Ała, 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 ała. Dobra. O, widzicie? Dużo obrażeń dostaję w ten sposób, super. Pyk, a tak w ten sposób powoli. Chodź. Dobrze, dobrze, dobrze. No spróbuj, spróbuj mnie walnąć. Coś z tą hydrą jest chyba nie tak, ale... O, dobrze, obijamy ją. Już ma połowę HP, widzowie. Dawaj, która hydra, która wasza głowa będzie mnie nawalać pierwsza? O, chyba ta. O, kurczaki. Dobra, połowę HP znowu mi zjadł. No przestań, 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 przestań. Pyk. Pięknie, dostał. Pyk. Znowu. Pięknie. No. I ty, bo mnie walnąłeś. Dobra, pyk. Strzelam cię, lamusie. A teraz chodź ty. Co? O! Dwa serduszka? Ona tak bije? Dobra, jedz refa, jedz refa, jedz refa. Ile mi zbrojki zostało? Ej, ja ją muszę tylko z łuku. Dobrze, pięknie. Pięknie. Ale odbiłem jej to. I jeszcze ta, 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 ta. Pyk. Nie trafiłem. Pyk. Idealnie, już prawie rozwaliłem tą hydrę. Ops. Dobra, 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 już prawie. Op. Super. Co jest grane? Głowę jej chyba zniszczyłem pierwszą. Patrz na to, głowa pierwsza zniszczona. O, ale dostałaś. Ale dostałaś, hydra. No, poka. Ej, wyrosła jej nowa głowa. Dwie nowe głowy na jej miejsce. Widzicie, no bo to w końcu hydra. Pyk. Patrz, już prawie, już prawie. Jest! Widzowie, rozwaliliśmy hydrę. Szybko nam poszło. Dobra, skoro tak szybko nam poszło, to pójdziemy do tego kolejnego miejsca. Dobra, co dostaliśmy? Spójrzmy, co to jest? Ach, znowu jakieś badziewie, ale dobra. Hydra Chop. <gasps> Hydra Chop daje, patrzcie jak dużo jedzenia. Ej, to jest najmocniejsze jedzenie, jakie kiedykolwiek było. Daje 9 jedzonka, dla porównania nasz tutaj, nasza pieczona wieprzowina daje 4, czyli o 5 jedzonka więcej. Czekaj, czy to nie jest tyle, ile jest dokładnie jedzonka? Raz, dwa, 9, 10. 10 jedzonka jest, może być. Więc fajnie, udało nam się. Pewnie się zastanawiacie, czemu Wojtek nosi szapkę Wojan Team. Widzowie, chciałem wam przypomnieć, że nadal jest ciepło na dworze i po prostu fajnie mieć czapeczkę i chronić się przed słońcem, przed promieniami słonecznymi, żeby się za bardzo nie zgrzać. Więc zapraszam do sklepu wojanshop.pl, pierwsza linia w opisie, takie fajne czapeczki są i chronią was idealnie przed słoneczkiem. No i oczywiście wyprawka szkolna jest, o to chodzi. A my znowu lecimy w kolejne miejsce. Słuchajcie, odkryłem tutaj taką miejscówkę i spójrzcie, ta miejscówka ma jakąś latającą chmurę. Wiem, bo tam byłem. Tutaj jeszcze nie byłem, więc chciałbym to potem sprawdzić. Ale już wiem, że pewnie tam jest jakiś kolejny ostateczny boss. Tak jak się orientowałem. Wydaje mi się, że jest to możliwe, żeby tam właśnie był kolejny boss. Dlatego idziemy w tamtym kierunku. No mamy kawał drogi do pokonania. Szkoda, że nie ma tutaj bliżej czegoś takiego. Ej, a co to jest? Leaf roots. Okej. Wow, zebrałem to. Leaf root. Po co mi to? Połowa zbrojki już jest tylko niestety naszej. Iś! Okej, co dałeś? Pieczona żabia noga.
<laughs> Okej, dobra. Ej, a ty? Hasia! Hasia! Dobra, poka co... A, ty nic nie dajesz. Spoko. Ej, załóżmy tą głowę hydry. Ho, ho, ho! Wojan Team! Dobra, widzowie. Widzimy się, jak już dojdę do tamtego miejsca. Elo! Słuchajcie, powoli zbliżamy się do tego miejsca i pomyślałem, że zbierzemy sobie właśnie jedno drzewko, żebyśmy mieli budulec, bo my nie mamy budulca, a wiem, że wiele razy ten budulec nas uratował, był potrzebny, więc właśnie tak, weźmy sobie go. Przeróbmy go sobie na deski. Proszę bardzo, mamy zapas deseczek i o to właśnie chodzi. I możemy iść dalej. W ogóle spójrzcie, tutaj też jest grzyb, duży grzyb. I ten duży grzyb niestety nie da się go rozwalić tak w prosty sposób jak wcześniej. A to jest mushroomowy tron. Okej. <laughs> Zbliżamy się, zbliżamy się widzowie do tego miejsca. Zaczęło też padać. Jesteśmy już blisko, patrzcie, wchodzimy. Widzicie? Tam jest ta chmura, do której chcemy iść. Na którą chcemy się wspiąć. O to właśnie chodzi. Zobaczyć, co tam też przy okazji. Ej! A dobra, myślałem, że tam są jakieś łańcuchy. Ale sprawdź, może w tym cave'ie też coś jest. Zobaczymy. Hello? Ej, co to? Co to? Troll Stain. Okej. Jakiś budulec. Co można z niego zrobić? Troll, tyry, o, l, l, Stain. Nie mogę sprawdzić, co się z niego da zrobić. A szkoda. Dobra. Ale tego jest dużo tutaj. Fajnie, jakiś nowy surowiec. Nie budulec. Chyba surowiec. Ale kto wie. A to co to jest? Unripe Troller Bear? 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 O co chodzi? Ej, tutaj mamy jeszcze jakiś nowy budulec. Uuu, fajnie to wygląda, dobra. A, to jest dioryt. <laughs> Okej. <laughs> Okej, co wam to, co powiedziałem, to jest zwykły dioryt. Do niczego mi to. O, dzień dobry! Ła! Jak zwykle mnie bijesz za nic. Dębinu. No co mnie przeszkadzasz tu w moim chodzeniu? Co to tam? Ty, przestań mnie bić. Ej, co tam jest z tyłu? Widzicie to? Widzicie to, co tutaj jest? O, spokojnie, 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 nie ruszaj się, co to jest? Co to jest? No kurczaki, nie chciałem ciebie bić. Postęp dokonany, we did a little trolling. To są trolle? Ej, patrz jakie trolle, dobra. Ale trollu, ale jesteś trollem. Okej, ile one biją w sumie? Chyba nie biją jakoś dużo, bo przecież żyjemy. Okej. Ale ich jest tutaj dużo! Ty! Nabijemy sobie expa przynajmniej. Dobra. Ty, ale weź mnie nie bij, proszę cię. Proszę cię, ja przyszedłem, koleżeńsko tutaj przyszedłem do ciebie, a ty mnie bijesz bezczelnie. Ała! Dobra, wiesz co, wkurzyłeś mnie w to. No właśnie, nara. Dobra, a jeszcze ty mnie wkurzyłeś. O, debinu, debinu! No ty! Ile was tam jest? Dobra, to się kończy kiedykolwiek. Jestem ciekaw, czego oni chronią. Czegoś muszą chronić. Dzień dobry. O, lo, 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 nie chciałem was tutaj denerwować. Nie chciałem, nie chciałem, dobra, nara. Okej. Wow! Wow, wow, co? Face to face chciałeś zrobić, co? Patrz, zniszczę cię w oktagonie. <laughs> O! O! Ile was tu? Dobra, wiecie co? Ja to oświetlam. Ej, co to jest?
Jakiś blok. Ła. A, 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 a. Dobra, nara. Jak on bije szybko. Dobra, jeszcze Kripcio. Dobra, weź sobie wybuchnij, Kripcio. Super. A, nie super, nie super. <clears throat> Mam już mniej niż połowę zbrojki. Dobra, ciebie to mnie denerwujesz, no. Okej, jest git? Jest git? Kripcio! Jest git czy nie? Chyba jest git. Dobra, o co chodzi z tym blokiem obsydianowym? I co tam jest dalej jeszcze? To się dalej ciągnie. Dobra, sprawdźmy. Sprawdźmy. Co tutaj się takiego znajduje? Zobaczymy. Ej, dobra. Skrzyneczka. Magic Beans. Co to jest? Magic Beans to jest... Czekaj, beans... Co to było beans? Zapomniałem. Nie, fasolki, tak, fasolki. Tam jest coś jeszcze? Nie widzę nic więcej, ale upewnię się, widzowie, bo zawsze może coś tam być. A ja tego bym nie zauważył, no hello. Dobra, dzień dobry. Nie, nie ma już nic więcej. Ambrose Soil. Zabieram to też, może nie wiem, to jest do czegoś potrzebne. Okej. Dobra, mamy Magic Beans, czyli fasolki. Do czego są fasolki? Po co mi to? Pewnie jakaś kolejna jakaś rzecz niepotrzebna. Ale co to jest za miejsce? Wow! Ile obsydianu. Oj, oj, oj. No ciebie to bardzo nie lubimy, bardzo nie lubimy. Okej, ciebie też. Nie lubimy każdego moba, który istnieje. Dobra, nara. Okej, jest coś jeszcze tutaj? O nie, nie, nie chcę. A co to jest? Jakieś grzyby? Oj. Oj. Dobrze, ten wybuch. Jeszcze ciebie rozwalimy. Super. Super! Idealnie się schowałem. Ej, a co to jest? Dobra, widzowie, odkryliśmy jakiś jeszcze większy obsydianowy blok. Spadaj. Spadaj. Nara. Co to jest? Jeszcze większy obsydian. Ja jeszcze nie wyszedłem na powierzchnię, a już widzę tutaj takie ciekawe rzeczy, to jestem ciekaw, co będzie na tej chmurze, co nie? No kurczę, ty debilu, już nie mogę po prostu. Ciągle mnie nawalają. Spójrzmy lepiej, co to jest. Oj, czy ja tu widziałem jedną... Tak, widzę go! Ła. Ła! Tylko nie zatrucie! Dobra. Widzowie, akurat zatrucie jest bardzo niebezpieczne. Pek, pek. Pek, pek, pek. Najpierw rozwalmy tą... Gdzie ona jest? O, ciebie. O, ciebie! Ciebie rozwalmy. Właśnie tak! Właśnie, nie ciebie! Ciebie, właśnie tak! O, skończyło mi się zatrucie, więc dobrze. Ale akurat wiedźma jest najgorsza, co nie? Jak zostaniesz zatruty przez wiedźmę. A co to jest? Jaki szybki szkielet! Aaa! On był mega szybki. Dobra, rozwaliliśmy go. Ale powiem wam szczerze, no jest hardkorowo, nie? Wiecie co, ja sobie chyba bardziej będę jeść to Hydra Chop. To daje więcej jedzonka, na dłużej starczy. Dobra, sprawdzamy, o co chodzi z tą miejscówką. Co tutaj się znajduje? Nie, nie, nie. Najpierw musimy rozwalić te wszystkie <laughs> Bawisz się w kotka i myszkę, czy co? Dobra, jeszcze ty. I jeszcze to. Sprawdźmy, co jest tutaj. Nie wiem, wkopmy się w sam środek. Może od góry się wkopiemy, tak będzie łatwiej. Nie będą nam przeszkadzać tutaj te moby. Chociaż, ej, nie, dobra, nie. Od góry nie. Bo się cykam, że coś tam może, wiesz, mi wyskoczy. A, czy właśnie, właśnie, właśnie. Ale ty jesteś szybki jak na trolla. Cave troll. Dobra, pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Teraz się nikt do mnie nie dostanie. Wkopujemy się, widzowie, i sprawdzamy, co to jest. Giant Obsidian. Co, nie mogę się przez to przekopać? Widzowie, chyba nie mogę się przez to przekopać. Nic się nie dzieje. No, nic się nie dzieje. Czyli co? Na marne tutaj przyszedłem. Dobra, to wychodzę w takim razie stąd. Wiecie co? Jesteśmy idealnie pod tą chmurą, więc ja się po prostu wkopię na górę. W sensie górą się wykopię. Ojejku, ale tu ciemno. Dobra, zamiast tej sobie dam, zamiast tarczy. Dobra, i idziemy na samą górę. Idziemy na tą chmurkę w takim razie. Skoro tego się nie da wykopać, to ogarniemy coś innego. Tam było napisane jakiś giant kill-off potrzebny jest. Ja kojarzę, że jest giant sword, czyli taki mieczyk ogromny, ale potrzebuję do tego jakieś ogromne drewno, żeby to rozwalić. Nie wiem, o co z tym może chodzić. O! Chyba jesteśmy. Czekaj, co to jest za miejsce? Okej. Chyba jesteśmy. Wow, Ambrose Soil. To jakaś sól normalnie. Sól rzeczna. O, zepsułem. Okej, da się to jakoś zabrać? Da się to zebrać? Nie, nie da się. Ej! Nie, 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 nie udało się. To jest Ambrose Soil, okej. A co tam jest? Wow! Co to jest? Dobra, najpierw spróbujmy dostać się na samą górę tego. Chciałem przetestować, ej, a czy to nie jest tak jak z tą bajką była, że fasola, ogromna rosnąca fasola, Magic Beans, czyli fasolka, fasolka, tak! Zasadzało się chyba fasolę i ta fasola rosła na samą górę. Czekaj, sprawdzamy. <gasps> Wow, serio to tak działa! Patrz, ogromna fasola. Dobra, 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 ale fajnie, fajnie, fajnie. Wchodzimy na samą górę w takim razie. I teraz możemy się potem wspinać. Genialne! Huge stalk, dobra. <laughs> Ale ogromne, dobra, wchodzimy w ten sposób na górę. Oj, kolejne fasolki! Zbieramy te fasolki, one są przekozackie. Dobra, widzowie, w takim razie ja sobie to zabieram do normalnego świata. Ciekaw jestem, na jaką wysokość to maksymalnie może urosnąć. Czy do samego, wiesz, nieba, do limitu nieba, do limitu budowania, kto wie. O, kolejna fasolka. A tutaj patyczek. Nie, patyczek nie potrzebujemy. A co to jest? Jaka forteca? Nieźle. Nieźle, widzowie, nieźle. Widzowie, przechodzimy cały ten świat. Z tego, co się orientuję, ta forteca to jest chyba ostatni dungeon. I po pokonaniu potwora w środku to będzie koniec. To będzie koniec. Nie ma już nic. Więc będziemy mogli wyjść z tego nowego świata hakera. W sensie świata hakera w świecie hakera. <laughs> I wtedy dopiero, nie wiem, wtedy widzowie zobaczymy, pomyślimy. Okej, co to jest? Fluffy Cloud. Ja nie mogę, to jest chmurka!
To jest chmura! Ale koks, jakie fajne. Dobra, dobra, idziemy tutaj w takim razie. Fluffy Cloud. A da się to jakoś szybko rozwalać? Nie widzę. Dobra, to rozwalam to w ten sposób. Tylko czemu tak ciągle ciemno jest w tym Twilight Forest? O co chodzi? O! Dostałem się? Co to jest? Jeszcze tu? O, dzień dobry. Wow! Czemu tam jest wojan? A! Co tu robią wojany? Co jest? Wojan Team! <laughs> Hejka! Ej! Chcesz się ze mną przywitać? O, wow, wow, wow. Dobra. Giant Miner. Rozwalamy Wojana. Pa, rozwalamy Wojana. Wojan Team! Lecisz, Wojan Team. Rozwalam cię, typie. Okej. Ej, on jest łatwy. O! Ale giga... Czekaj, czy to mi się zbagowało, czy to jest taki giga kill off? Ała, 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 ała. Nie bij mnie, bo zjem hydra chopa. No i zjadłem hydra chopa. Regenerację to daje! To jest genialne. Dobra, rozwalamy Wojana. <laughs> Czemu tu są Wojany? O co chodzi? Dobra. <laughs> Rozwaliliśmy, nie no, przykro mi, że rozwalam sam siebie, no ale no, atakują mnie, nie? Dobra, sprawdźmy ten kill off. Ale to jest giga kill off! Zebrałem go! Ojejku. Giant To jest to! Jo! O! Giant Wojan. Dobra, ja tam widziałem jeszcze Wojanów, którzy byli w zbrojce i mieli mieczyk. Czyli to jest ten mieczyk, który można było skraftować z tego ogromnego drzewa. Chodź, Wojan, jeszcze ty. Chodź, Wojan, w zbrojce. Chodź, chcę twój mieczyk, koniecznie. Twój mieczyk będzie przekozacki. Dobra. Nie no, to jest niesamowite. Jest, mam ten mieczyk. Zabieramy go od razu zamiast tego. On daje 12 obrażeń, dla porównania mój obecny daje 9,5. Dawaj go. Ała. Patrz, ile bije. W sumie nie wiem, który więcej bije w takim razie. Pyk. Oj, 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 oj. Ej, to jest ich dom! Ale on jest ogromny, ten dom. Jakie to jest fajne, widzowie. To jest tak tematyczne. Po prostu giganci tutaj są. O nie, wszyscy wojanowie mnie atakują. Wszyscy wojanowie mnie atakują. Dobra, dobrze, że mam ten łuk, który spowalnia, widzowie. To jest takie dobre. Ej, oni się respią. Oni się cały czas respią. Chyba nie damy rady ich rozwalić wszystkich. Dobra, spróbujmy ten mieczek kolejny zebrać. Dobra. Dobrze. Dobrze. Już prawie was rozwaliliśmy wszystkich. Dawaj. Ale oni się cały czas respią, więc to nie ma sensu w sumie. No nie, no dobra, ale oni są wolni, więc w sumie czekaj. Giant Log! Ale długo to rozwalam. Czekaj, czekaj, czy mogę tym to rozwalić? Tak, tym! O! Wow! Wow, widzieliście to? Widzieliście, jak szybko wykopałem tak dużo? Co jest grane? Czyli ten kilof działa na takiej zasadzie, że po prostu mega dużo rozwala. O, tam widzę ich wszystkie rzeczy. Dobra, pyk. Was wszystkich rozwalę. Sprawdźmy, co oni mają w domku.
Nic nie mają w domku. Aaaa, ewakuacja. Ale ich tu jest, ale ich tu jest. Wojan Team, Wojan Team. Każdy normalnie ma rzecz z Wojan Shopu. Widać to po nich. Każdy. Dobra. Ole kozackie. Ile wykopaliśmy tego? Czemu mamy tylko dwa? Ej! Czemu mamy tylko dwa Giant Log? A spróbujemy wykopać... No, ty jesteś szybki w sumie. Dobra. Już nie chce mi się z wami gonić. To was rozwalę. Właśnie tak. Ale oni się respią cały czas, no. Dobra, muszę wyrzucić jakieś rzeczy. Cyk, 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 cyk. O! Ale mnie przestraszyłeś, tak blisko jesteś. Co? Co, gościu? Co, gościu? Jeszcze ciebie. Dobra. Muszę zabrać ten mieczyk, dobrze. Dawaj ten miecz. Bij go tym mieczem. Jo! Jak ten miecz wygląda w ogóle? Ła, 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 ła. Dobra, zostawcie mnie. Ja chcę zebrać jeszcze jedno giant log. Nie tym kilofem. Tym kilofem. Super. Zebrałem i jeszcze jedno tutaj. Dobra. W takim razie jest kozacko. I teraz, ile mam tego giant log? Tylko dwa? Gdzie jest? Gdzie one wypadły? One wypadają? Tutaj jest. O, patrz, mamy. Mamy, mamy, mamy. Giant log. Mamy 4 teraz. Super. W takim razie, widzowie, dobra. Wiecie co? A da się to wykopać? Nie. Okej. To wychodzimy stąd w takim razie, widzowie. Wychodzimy. Ops. Okej. I teraz, skoro mam ten Giant Kill-Off, a mam jeszcze Giant miecz kolejny, więc trzeba wszystko schować do plecaka. Schowajmy sobie te Giant Swordy, Giant Kill-Offy. Ten mieczyk sobie zostawię, bo jeszcze w sumie nie wiem, który jest lepszy faktycznie. Czy ten duży, czy ten normalny. Giant Log to jest mega ważne. To nie jest zwykłe drzewo, to jest ogromne drzewo. Sprawdźmy, jak ono wygląda w ogóle, jak je trzymam. Czekaj. A, tak samo. <laughs> Dobra, odłożyłem sobie wszystkie rzeczy. Jopa! I teraz, widzowie, wróćmy. W sumie jeszcze nie pójdę do tamtego miejsca. Ja chcę wrócić i sprawdzić, co jest w tym ogromnym obsydianie. Bo ten ogromny obsydian wymagał Giant Killofa. My ten Giant Kill-Off mamy i patrzcie, jak on wygląda. No jest przepotężny. I chcemy sprawdzić, co znajduje się właśnie w środku, w tamtym miejscu. Czy ja mogę to wykopać tym kilofem? Ej, ale to tylko pojedyncze wykopuję, a nie tak dużo. Myślałem, że to tak dużo wykopuję. Dobra, wróćmy tą samą drogą, którą weszliśmy tutaj. Wiemy przynajmniej, że kopiemy się jeden na jeden i nie spadniemy w dół, bo w końcu tutaj się wkopywaliśmy my. O, oj, oj, oj. Dobra, nie, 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 nie jesteście moimi kolegami, nawet nie chcę was znać. Spotkamy się w sadzie. Dobra, gościu, weź skończ strzelać. Czemu to jest tak dużo szkieletów? Dobra, wiecie co? Mam ten... Ojejku, tam jest creeper. Akurat creepera nie chcemy. Dobra, mam ten mieczyk z szerokim ostrzem. Akurat to się teraz idealnie przyda. Jak ich jest tak dużo. Dobra. Dobra, jednak się nie przydaje. Jednak jest do niczego. No ich ciągle przybywa!
Dobra. I jeszcze ty. Dobrze. Weź tu oświetl, bo to jest masakra jakaś. Tutaj. Dobra. Pyk. Pyk. Ostatnie pochodnie mi zostały. Dobrze. O, ale moja zbrojka jest już rozwalona. 39%. Mamy ogromny kill off i spróbujemy to wykopać w takim razie. Ojejku, jak długo to kopię. Ojej, ale dobra, jest git. To jest Giant Obsidian, widzicie? Tak to działa. Już połowę skopaliśmy w takim razie. Zaraz to rozkopiemy calutkie. Ale jestem ciekaw, co tam będzie, widzowie. Co tam będzie? Co tam się kryje w takim ogromnym bloku obsydianu? Ojejku, jejku, jejku, wpadłem! O, jest, udało się. Co to? Lamp of Cinders. Dobra, zabieram. Obsydian też zabieram. To zabieram. Trollstain też zabieram. To nie wiem, co to jest, też zabieram. Widzowie, to są jakieś nowe rzeczy. Może to jest bardzo cenne. Więc kto wie. Co to jest? Nasiona arbuza. <laughs> No, skoro mówimy o cennych rzeczach. Dostałem nasiona arbuza, dzięki. Naprawdę super. Dobra, odłóżmy sobie te wszystkie rzeczy, które dostaliśmy. Lamp of Cinders. Sprawdźmy, co to robi. Emeraldy, Giant Sword. To sobie zostało. No i wydostajmy się, bo chyba tutaj nic więcej nie ma. Z tego co widzę, nie ma. Ej, fajny ten Giant Obsidian. Dostaliśmy go w ogóle? Chyba nie. Dobra, jesteśmy to. Zbierzmy sobie pochodnie, bo będziemy mieć problem z pochodniami za chwilę. I wyjdźmy. Tylko najpierw przetestujmy, co ten lampion daje. Może to jest, wiesz, ta lampa Aladyna. To wygląda jak ta lampa Aladyna. Bierzemy to do ręki. Co to? Aladynie, przybywaj! Halo! Aladyn! Przybywaj!
Debinu, gdzie jesteś?
Nic nie robi to. Nie wiem. Wszystkie te rzeczy są do niczego potrzebne. Dobra, <laughs> wszystkie te rzeczy są do niczego potrzebne, co ja powiedziałem? <laughs> No po prostu do niczego są te wszystkie rzeczy. Dobra, pyk, pyk. I jesteśmy. Super! Więc widzowie, kolejny odcinek to będzie wyprawa do tamtego miejsca. Jestem mega ciekaw, co tam jest, ale na ten odcinek to już by było na tyle. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobała wyprawa do ogromnych wojanów. Tam są ogromne wojany, więc oni wszyscy są Wojan Team, więc wy też możecie. Zapraszam, wojanshop.pl. Patrz, jak fajnie fituje ta koszuleczka. A pokażę wam z bliska, pokażę wam, jak to wygląda tutaj. Fajna czapeczka w kolorkach, idealnie pasuje właśnie do koszuleczki. Widzicie, jak to fituje? Możecie robić sobie takie fity. Pyk! Niebieskie tutaj, żółte tutaj, myli mi się, niebieskie, żółte. Więc zapraszam, wojanshop.pl, pierwsza linia w opisie, dołączajcie do teamu Wojana do białego rana. No i tutaj macie dwa fajne filmy, które są dla was stworzone, więc obserwujcie, obejrzcie sobie również je, bo po coś wam się tutaj wyświetliły, co nie? One są dopasowane do was, więc zapraszam. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku, elo, puu!